Wszyscy chcemy wiedzieć, jak przekładać karty do czterech asów. No to słuchajcie, tłumaczymy. Na dole mamy naszego breeder crimpa, czyli taką karta wygięta w taki X, kręci się, kręci się. Więc każde przełożenie będzie przełożone na tej karcie. Tutaj mamy asy. Serce, trefl, karo, pik. No i teraz zobacz, możesz spytać swojego widza, którego chcesz zobaczyć jako pierwszego. Na przykład asa pik. No to zobacz, to co musimy zrobić, przełożyć kartę na pół, tu nasz breeder, zatrzymać trzy karty, bo as pik jest czwarty i zrobić zero pod trzema. Jedyne co teraz musisz zrobić, to przełożyć w ten sposób i pato. As pik pojawia się na górze. Dobre, co? Dobra, jeszcze raz. 0 pod trzema, breeder na dole, 3 na górze. Który teraz? As trefl. Widzisz, że on jest w środku, więc musimy zrobić 0 pod jedną, hop, i przełożyć na breederze. Co teraz? Dokładnie to samo. 0 pod jedną, taki, taki, którego teraz? As karo. As karo jest drugi. Nie ma problemu. Tłumaczymy. Tutaj nasz breeder z tej strony. Tasujemy karty w ten sposób. Super. Dobrze, jakbym się jeszcze patrzył na karty. Tasujemy karty w ten sposób. Robimy 0 pod jedną. Przekładamy. O, patrz. As karo. No, a z tym ostatnim jest najfajniej, bo zobacz, został tylko nasz as serce, na dole jest breeder. To co robimy w ten sposób teraz? Hop, loadujemy tego breedera tam, tutaj robimy normalnie running cuts i możemy zrobić coś takiego. Zobacz, bierzesz tego asa, hop, wrzucasz na pałę do środka i patrz, co się dzieje. Znajdujesz asa serce. Dobra, co? No to teraz opykasz w pokera każdego.